Didn't even get to cross.
Hej, z tej strony Gamingowy. Dzisiaj ruszamy w otchłań następną Hit and Run Royal Quest. Jest, została stworzona przez przez Cenegę y, oraz przez y, Kojimę Interactive, czy jakoś tak. Y, mniejsza o to, ruszamy do gry. Jest to y, zabawny R P G, M M O R P G. <clears throat> No i ruszamy. Let's go everyone. Yeah. Do Sir Quetina Skały. To będziemy musieli zrobić pierwszą misję, ciekawe. Hmm, co my tu mamy? A, mm. Dopiero się zaznałem, e, dopiero z tą grą, także e, zanim się rozkręcę będzie. E, no i, i tak przeczuwam, że to będzie tylko jeden odcinek. Royal Quest to jest tak zwany M M O R P G, w rolę skrótu jeszcze przypomnienia, gwoli ścisłości. A nie do końca, czy możecie? Tak jest! Zabijać bzyko pszczoły i negady. Szpiegowska bzyko pszczoła. No i mamy tu porozwalać kilku, y, kilku Chance Master czy Monstersów. Uruchomić urządzenie szpiegowskie. Mm, co jeszcze? E, z tego co widzę, to gra, e, jeżeli bym ocenił, to grafika jest bardzo spora i ciekawa. E, grafika jest wyjebana w, w pizdu. Jest bardzo ładna. E, Grafika jest ładna, chociaż nie, przyciąg nie przyciągnie mnie ta gra na długo. Z tego względu, że jest to chińskie dzieło. Chciałem to przetestować, ale widzę właśnie, że jest to kozacka gra. Z podtytułu właśnie yy, mówię. Katauri Interactive. Przepraszam, się sprostuję. Yy, znaczy, sorki, akurat wspomniło mi się coś, więc <clears throat> że się nie martwcie. Zwiększamy sobie siłę, yy, różne cechy w tej grze. Yy, wymieniamy ten itemy. Jak widzicie, podstawowy pakiet C D Action yy, dawał właśnie dwadzieścia pięć złotych dodatku. Yy, także jest to yy, miłe z, z ich strony. Yy, ale ja chyba, ale jak ja pamiętam, to chyba komuś to rozdałem. Ale mniejsza z tym. Yy, testuję, testując Royal Questa, yy, jest to zabawna gra. Yy, nie do końca mi pasuje, ponieważ yy, nie jest to taki odpowiedni element grafiki jak trzeba. Go, widać właśnie, że, że nie wszystko jest tak jak trzeba zrobione. Ale trzeba przyznać, że system pisania i tak dalej jest względem tego podobny z World of Warcraft. Powiedział. Albo nawet y, przypomina to Runes of, Runes of Magic. Lekko. Y, ale, znaczy y, cały ten, jak to powiedzieć, ca, cały system fabularny, action i to jest tak zwana klikanka i to nie jest ca, cały żaden do końca M R P G. Tu się akurat pomyliłem. To nic. Skapłem się też, że o alchemika królewskiego się upgrade'uje to. E, ulepszę się przedmioty. E, czy widzę właśnie, że w ten sposób działa. A potem dopiero do ko kocioła alchemicznego wsadzamy e, Znaczy nie, sorki, nie wsadzamy tam przedmiotów. <clears throat> Super, let's go, ok. Oczywiście, i oczywiście składniki kawałków sobie, sobie włożę tutaj, by ulepszyć przedmioty. Ulepsz. No i je, puch, trafiło. Oczywiście może się zdarzyć, że nam wyparuje jakiś item yy, czy coś i, i będziemy mieli po itemie i tyle. I skończy się to fiaskiem. Yy, jak to w grach właśnie tego pokroju. Gdzie ja to kurwa przynoszę? Ja pierdolę, what the fuck. Whatever. Jeszcze jedno. Yy, ta opcja kup yy, jest trochę dziwna, bo jeżeli klikniemy w nią, yy, to znaczy nie, nie, nie skapłem się, że ona chodzi o to, żeby kupić coś w sklepie premium. Przenosi nas potem do przeglądarki, na przykład Opera albo Firefox. Także jest to bardzo dziwna mm, puenta. Znaczy jest to bardzo dziwne to wszystko zrobione.
Gra jest w, w wersji beta, czyli do końca jeszcze to nie jest wersja skończona Final Stable. Pełna wersja, która byłaby poprawiona i wolna od bugów. Dobra. A będziemy mieli w, zrobiony quest. No i upgrade. Woo, upgrade. Yeah, haha. Zrobione. Się cieszę jak takie trololo małe dziecko. Haha. To zrobione. Hmm. Koszt ulepszenia nie jest drogi, czy to yy, dziewiętnaście, szesnaście tych G P kosztuje golda. Naszego złota. Za bardzo na tej grze się nie znam, ponieważ musiał, bo musiałbym siedzieć, ślęczyć całymi dniami i czytać wszystkie rzeczy i tak dalej. Jednak wiem, o co chodzi w takich grach i jest to czysty R P G. Moim zdaniem.
Pożegnaj się. <laughs> N P C sobie są śmiesznie tutaj nazwani. W ogóle nie wiem, co to był kurwa za konspekt nazywania rzeczy po imieniu i dawania takich śmiesznych nazw. Sklep w postaci Wicek. Co my tu mamy? Rzeczy dla krzyżowca, dla maga czarodzieja, snajpera i tak dalej. Oczywiście zniszczyliśmy jeden miecz, bo nam niepotrzebny. Krytyk! Je mieczem, nie kaleczem. Je. Heja, ha, hia! Je. Siekę, jep. Siecz, ach, jeha, hia. Jep. Krytyk. No i let's go move. Powracamy do N P C-ta. A jeszcze sprawdzimy sobie, co jest w tej karczmie, jak ona wygląda. O, tak ona się prezentuje. Fajnie N P C-owie. Ogólnie gra jest... Yy, gra jest spoko, jeżeli chodzi o grafikę. Jednak za, za długo w nią się nie, nie wciągniecie na stówę, bo to jest chiński produkt. Yy, też, też oczywiście można sobie pograć od czasu do czasu w takie krótkie MMORPG, bo to nie jest jakiś pełnoprawny MMORPG. Wiadomo, że jest tu sporo questów, przygód. Mm.
Jednak te czcionki, napisy nie, nie przyciągają tak za bardzo, bo gra nie została zrobiona na jakimś wypasistym e, silniku, który by mógł e, przyciągnąć. Co my tu mamy? Słuchaj uważnie, wkrótce będzie to na inspekcję sam kapitan Trevi. Okej. Mamy tu e, parę, parę wykrzykników. To są tak zwane questy tutaj. O, nowy poziom został powieszony. Zręczność na siedem, jedenaście, dziewięć i, i siła na dwanaście. Standardowo wszystko tutaj w tej grze sobie zastosowujemy i to jest potwierdzane. <clears throat> Jeżeli miałbym już koniecznie ocenić, to ocenię od razu już tą grę. Już z góry oceniam tą grę na siedem i pół z plusem. Nie dziesiątka, ponieważ gra jest lekko zbugowana, a jest mnóstwo bugów, których się można doszukać, a to na przykład brak wyjścia i podobne. I te błędy można zgłosić, o, oczywiście tutaj się klikając tam na samym dole błąd. Zadanie jest bardzo proste, mam udekorować jakieś śmieciami kwiat, kwiaty, coś kliknąć, na przykład jakieś coś złapać, zabić. Są to bardzo łatwe questy. Na levelu szóstym jestem. Akurat te krę-, kręcąc teraz filmik.
Jeżeli chodzi o to, nie nagrałem na początku samej... A tam jest trening, szkolenie. Na, taki jest początek gry, tak się zaczyna. Mm, to chciałbym dodać jako ten, taką ciekawostkę. Royal Questa. Mm, dokładnie. No i complete. Elegancko. Mm, zalenie, okej. Dobra. Mm, okej. My sobie teraz przeczekamy, zaraz będziemy wylogowywać się i kończyć. Yy, Co damy jeszcze o tym? Jest tu świetna fabuła, questy. Yy, grafika jest na siedem i pół. Jeżeli miałbym ocenić. Yy, jeżeli coś, to dawajcie jakieś komentarze do, do tej gry. Yy, nie będzie z tego jakichś dłuższych odcinków, ale może kiedyś nakręcę jakiś specjal. Także my się żegnamy. Do, do następnego. Może coś nakręcę jeszcze. Boom headshot! Gamingowy! Pia, yeah!